Yo, siema, witam was w pierwszym odcinku, tak jak w drugim, przepraszam, Boże, mi się myli już. Tak, coś zagramy na pewno. No i tyle. I gramy startem, nie znam drużyny, pierwszy raz ją widzę na miejscu. Zagramy, zobaczymy, na jakim poziomie gram, bo ja mam grać na amatorze, bo to jest mój drugi odcinek. Normalna. Szybko normalna, zahamamy i zamykamy to, tak, i gramy pierwszy mecz z nimi. Dobra, po 0 punktów wszyscy mają, a nie mają strony, a tych nie widziałem strony. Wiem tylko, że trzeba mu dobrze zrobić startem. No wiem, trzeba tu trochę zrobić rzeczy w tym starcie, porobimy te rzeczy później. Muszę tu zmienić taktykę meczu, muszę zmienić fotografię. Wszystko zmienię krótką przerwą. Ja nie wiem, czy będą często odcinki, ja jeszcze nie wiem tego. Wiem na razie, że akcja jest sam na sam prawie. Wyszedł do bramki mi wyszedł. Art chciał strzelić bramkę, ale nie, chciałem go wziąć. Nie, chciałem go wziąć teraz normalnie. No, myślę, że wam się spodobał pierwszy odcinek. No, jak porządek dostanę te odcinki, no to będę miał. Tak jak mówiłem, w pierwszym przechodzę mutację. I proszę, to nie być karny. Przechodzę mutację jeszcze. Wchodzę do czwartej klasy. Jak widzieliście, gram na amatorze, mecz normalny gram i spalonego pierwszego mam. No. U nas jest 0-0, a u nich pewnie jest 1. No, a u nich 1 jeszcze będzie 0-0 na meczu. Nie zawsze nam się to powiedzie. Na legendarne, bo to mój pierwszy, drugi już odcinek, drugi mecz w historii. Wczoraj dostałem FIFA. Opakowanie to jest mojego kolegi, bo mi pożyczył, bo ja ją dostałem od świętego Mikołaja na Greckę, ale w sumie się że dostałem ją bez pudełka. I dlatego mi kolega dał, ale nie wiem, jak to się stało, że ją dostałem bez pudełka. Jeśli ktoś Jeśli ktoś ma... Co to nasze ale dobra. Jeśli ktoś... Albo nie, inaczej. Pozdrowienia dla Beka na vlog i dobre masz odcinki, Dropson. I na bramkarz właśnie robi dobrze fajnie. No dobra. Dobra, wychodzę sam na sam i teraz gola strzelam. 1-0 prowadzimy. Arst. Arst musi najwięcej bramek w sezonie zdobyć. Włączymy trochę komentatora powiedzcie na ten drugi odcinek nie będzie w ogóle komentatora i nie ma, jak widzicie, Mikołaja Szczurka. Szczurek nie ma Facebooka, on ma ksywę Szczurman, a nie znacie z różnych odcinków. Rudy 983. A, zaznaczyłem. Znacie Kojaka, on nagrywa z BK Dropsonem vlog, to pozdrowienia dla niego też. I dla wszystkich, co nagrywali z... Ci, co nagrywali z... I tych, co nagrywali z BK Dropsonem vlog. BK Dropson właśnie nie wyszedł mu konto BK Dropson. Ale teraz, ale masz fajne odcinki Dropson. Pokaż jakiś za fajny odcinek, kurczę. Chłopie, jesteś szóstoklasistą. Chłopie, no pokaż ten fajny odcinek, no i co? No pokaż coś fajnego. Ja też, dobra, w tamtym pierwszym odcinku z Minecrafta spaściłem to, no wiem. Wiem, ale wiem, nie umiałem pisać wtedy, ale wtedy chodziłem do pierwszej klasy, więc nie dziwcie się. Teraz chodzę do czwartej, minęły 3 lata, odkąd nagrywałem tamten odcinek, więc zapomnijmy o tej historii. Trochę będzie nam przeszkadzało to nagrywanie odcinka, ale myślę, że wam nie będzie przeszkadzać. Myślę, że to doszanujecie, że robią mi u góry. Mamy różnego właśnie. Dzisiaj zagrałem 5 odcinków, znaczy 5 meczy, nie 5. Dobra. No i gol 2-0. Hof, super.
Ja jestem za Start Kamieniem. Start Kamień, UKS Start Kamień to jest to szkółka piłkarska jest dla młodszych. No i ja tam jestem chyba najstarszy, najmłodszy znaczy. Ale to ja tam nie znam, bo dopiero co doszłem, bo mój tata tam trenuje i co dopiero się zapisałem, no to... Ale jak na razie zobaczyliśmy, jestem najlepszym bramkarzem w lidze. Tak, no w lidze. W lidze jestem najlepszym bramkarzem, a w meczu z Estonią nam nie poszło, bo zremisowaliśmy 3-3 o Puchar Polski. Ale pierwszy mecz nam poszedł 3-3, a dzisiaj jak my zagrali mecz to my wygrali 1-0, 4-3. Zakończyły się nam finały takie. Nasze zakończyły. I właśnie, ależ ty jest cienki. Zapytaj beczkę. No, o tym programie można coś już jeszcze powiedzieć. Zużej. To było niebezpieczne. Zapytaj beczkę to jest program dla wszystkich idolów ukrytej prawdy. Boże, co to było? Z tej ukrytej prawdy, z tym Mikołajem. Boże, ale on, to jest jakaś paranoja. To jest jakaś paranoja, co on robił ze sobą. Nie, nie. Jeszcze gorzej. Tak? Prawie. No, jeszcze prawie. Ale co on robił ze sobą? Myślę, że wam się spodoba odcinek. Mam 10 lat. Pozdrawiam oczywiście JJ Donego i nie znam tego nazwy, ale oczywiście JJ Donego. Pozdrawiamy i jak tylko skończę odcinek, no to zobaczę jego odcinek, jak ma słaby znowu, no to po co mu oceniać, a nie będę go upokarzał, nie będę go upokarzał, po co mi to, że go upokorzę, tylko mu to nie przyniesie szczęścia. A po co mi takie coś? Po co mi takie coś? Powiedzcie. No, nie chcę też mu zrobić na złości, że nie, ja mu nie zrobię na złości, ja mu po prostu, ja nie chcę. Jak nabrał sławy, no to prosto, że mu ktoś da łapkę na dół, albo łapkę w górę. O, jest niewielce troszkę. Mogę nagrywać. Lepiej. Sorry w pierwszym odcinku, że tak słyszeliście te głosy, ale nie mogę, no.
No, wujek. A teraz mamy 66 minutę. Sorry, że tak było daleko, ale nagrywam z laptopa z Ocean, Oceany, O, U, K, E, O, U, K. Czy jakoś tak to się mówi, wymawia, nie wiem, jak to się wymawia. 5-0. Amator, mecz normalny mam. No, a kiedy sobie tak na szybkie, żeby było trochę szybciej, ale normalny mecz wystarczy na jeden pierwszy mecz, jeden pierwszego meczu. No, jedź. Tak jak mówiłem na początku chyba odcinka, mówiłem, że jeszcze nie przeszłem mutancji. Na pierwszym odcinku nie przeszłem mutancji. I pięknie teraz. Wykopuję. Czy to dobrze widzicie, trzymajcie łapki w górę. Ale pięknie mi to wychodzi. I można słyszeć teraz głosy, ale jednak nie usłyszycie może głosów, no bo może usłyszycie, nie wiem. Może zobaczę jeszcze. Zobaczę, jak to będzie wszystko systemem szło mi, jak te odcinki będą schowane. Na pewno można to zrobić, no jak te odcinki będą nagrywane dobrze. Ale na razie, no. Zobaczę wszystko jeszcze, jak mi się to ułoży na kanale i poczekajcie na chwilę i jeden.
No czekaj, co to Mam nadzieję, że kurwa nie będzie tego. No kurwa się
Okej, jestem. Sorry, nie zrobiłem krótkiego cięcia, bo nie umiem, a na marne bym poszedł. Cały odcinek, jakbym przerwał go. Ależ pięknie. Ależ gol. Padły. To jest do siatki. Ależ piękny gol, 86 minuta. Tak. Powoli nie, jednak nie będzie dużo odcinków, więc powoli się żegnamy. No. Trzymajcie się, łapki w górę. Znaczy jeszcze nie trzymajcie się. Łapki w jednym i drugim odcinku w górę. Niech idą w górę, łapki w górę, trzymajcie się teraz. I za chwilę doliczył nam jedną minutę. Sekundkę i Chyba ja już kończę, bo tylko będzie kontrakty i pewnie już zakończy nam mecz. A tak mam nadzieję. No i tak zakończymy. Zakończę. Możemy mieć dużo punktów, bo chcę sobie zagrać jeszcze. Ale już będę kończył powoli z wami. Żegnam ja. I oczywiście pozdrawiamy Mikołaja Szczurka, choć się z nim nie koleguję. Pozdrawiamy go, Mikołaj Szczurek, pozdrawiamy Cię. Słyszysz to, jak to słyszysz. Jak to słyszysz, Miki, no to pozdrawiamy Cię.